Witam. siódmego czerwca Międzynarodowy Dzień Uprawiania Seksu. Sam pierwszy raz słyszę o takim wydarzeniu, ale ciek... <laughs> Okej, to moje ulubione święto. Ale jestem ciekaw, jak mieszkańcy Andrychowa celebrują ten ważny dzień dla naszej społeczności. siódmego czerwca, mówi wam coś ta data?
Nie.
No to zapewne jutro i nic więcej.
siódmego czerwca? Nie, nie wiem.
Bondy. Nie mam pojęcia.
Ja się nie wypowiadam.
Nie wiem, co to jest.
Międzynarodowy Dzień Seksu.
Aha.
O rany boskie.
Zarąbić.
Jak go pani spędzi?
Powiedzieć, <laughs> nad rzeką, proszę pana.
Nad rzeką, tak?
Tak, nad rzeką.
Co to za data?
Nie mam bladego pojęcia.
Międzynarodowy Dzień Seksu.
Poważnie? Takie rzeczy się jeszcze robi? Wow, <laughs> to nie wiedziałam.
Co się dzieje?
Międzynarodowy Dzień Seksu.
No i gitara.
Jest coś lepszego niż seks?
No pewnie.
Co?
Mile spędzony dzień z dziewczyną.
No to mile spędzony dzień z dziewczyną równa się?
Spacerki, wypłat na lody.
Jak go spędzicie?
No wiadomo.
Jak tradycja nakazuje.
Tak.
A to bardzo miły dzień, powiem szczerze. Dzień, którym wszyscy będą zadowoleni. No a wieczorem.
Zarąbić.
Jak go spędzisz?
E, na osiemnastce u kuzyna.
Będą jakieś dziewczyny?
No dziewczyny będą.
Dzięki. Dzień jak co dzień, tak?
Dzień jak co dzień. No, no proste.
Czyli codziennie dzień seksu, nie? Go spędzicie.
Zapewne świętując na całego.
A ty?
Zapewne z kobietą.
<laughs> To dobrze, że dodałeś. Dzięki. Z Międzynarodowy Dzień Seksu.
A myślałam, że jakieś kościelne święto.
Dlaczego wszyscy tak reagują takim dziwnym uśmieszkiem na siódmego czerwca?
Pewno się cieszą.
Zarąbić.
siódmego czerwca, Międzynarodowy Dzień Seksu.
Słabo słyszę.
Jak go pani spędzi?
No muszę poszukać towarzysza.
Okej. Jakiego?
No, no jest jeden, no więc taki jaki dzień to trzeba spędzić wtedy, tak?
A czyli jest ten towarzysz już?
Jest, jest.
To czemu go pani musi szukać? Gdzieś uciekł, schował się?
Tam się schował za rogiem.
Czyżby wyczuł siódmego czerwca? Czyli nie jest powiedziane, że na przykład w łóżku, czy...
No niekoniecznie, nie już tak od razu, ale coś będzie na pewno.
Zarąbić.
Szaleństwo.
Słyszałam, że podobno dzień seksu, tak?
<laughs> Dokładnie! Eksperci od seksu. Jak spędzacie dzień siódmego czerwca?
No jak to jak?
A pan widzę taka mina y, raczej taka zafrasowana?
Oczywiście, że tak. Musi być zafrasowana. W moim wieku, dzień seksu. Tylko na obrazku.
Zarąbić.